Hej, hej, hej! Dzisiaj mam dla Was recenzję prawdziwej perełki autorstwa Frances Hodgson Burnett. <laughs> Nie wiem, czy dobrze przeczytałam, zobaczcie sobie. I jest to nic innego jak Tajemniczy ogród. Przepięknie wydana książeczka. Tadam! Mamy tu jeszcze sztywność. Sztywność jest, tu powiedzmy jest gładka, ale tutaj mamy takie wyżłobienia. Prześliczna, przecudowna i przepiękna od wydawnictwa Zysk i S-ka. Jak ja się rajcowałam, jak ją miałam. Znaczy ja ją w sumie ciągle mam. Zobaczcie, jaka cena. Ale widziałam, że w księgarniach są nawet po 71 zł. Ale co to za wydanie. Naprawdę. Mega ciężkie, ale jakie piękne. Słuchajcie, a premiera, nie powiedziałam, była 30 listopada 2023 roku. Naprawdę, wiecie, ja w ogóle naprawdę rzadko poświęcam uwagę na jakość wydania książki, bo jest to po prostu dla mnie jakaś tam sprawa drugorzędna, tak? Ale tutaj zwyczajnie po prostu nie potrafiłam przejść obok niej obojętnie. Jak ją tylko zobaczyłam, mówię, nie, ja chcę ją mieć. Naprawdę. To jest po prostu coś cudownego. Tych obrazków znajdziecie tutaj ogrom, jeżeli nie masę. Będę starała się Wam tak w miarę pomału pokazywać, żebyście mogli sobie na nie luknąć. Jak widzicie, intonację mamy taką troszeczkę bardziej jesienną, ale zdarzają się też pojedyncze rysunki, takie ukazane jakby ołówkowy zarys. I mamy tutaj wbudowaną zakładkę materiałową. Poczekajcie, tutaj Wam... O, mam, tadam! Mamy tutaj taką piękną zakładeczkę, którą możecie sobie po prostu założyć w książce i to jest najcudowniejsze, co może spotkać, bo sprawia, że książka już dla Was wydaje się, ale patrzcie, w tej samej stronie otworzyłam, <laughs> wydaje się mega bogata. Naprawdę. I powiem Wam, wierzcie lub nie, że to było moje pierwsze spotkanie z opowieścią w formie pisemnej, gdyż wcześniej, po prostu kilka lat temu, widziałam tylko, że ta książka się pojawiła, ale tak naprawdę nie dane mi było ją przeczytać. No i historię tego znałam tylko ze słyszenia. Wiecie, opowieść o Mary Lennox bardzo mnie zachwyciła. Historię opowiada tutaj narrator, zdradzając, w jaki sposób ona została sama na świecie, co było naprawdę bardzo wzruszające. Wiecie, dziewczynka od zawsze była otoczona opieką niani i tak naprawdę tylko jej potrafiła zawierzyć. W momencie, kiedy ona nagle się nie pojawia, zaczyna się buntować, zachowując co najmniej podle, żeby nie powiedzieć okropnie. Jednak pewnego dnia budzi się w swoim pokoju i wychodzi na to, że jest sama, tak? Później dowiaduje się, że epidemia choroby, której się przeklina, zabrała jej rodzinę, a reszta osób zwyczajnie uciekła, tak? I w tym całym zgiełku wiedzieli, że ona była taka zła i niedobra, nikt nawet nie przejął się właśnie nią, nikt nawet nie pomyślał, że ta dziewczynka tutaj została. Posiadając jednak dalekiego krewnego, zostaje zmuszona do zamieszkania z nim. No i wciąż jest powtarzane, jak ogromne i dziwne będzie to miejsce.
Wiecie, historia samego wuja dziewczynki też jest tutaj opisana, więc będziemy mniej więcej wiedzieć, kim on jest i co tutaj robi. I tak naprawdę od momentu jej zamieszkania w tym dworze dziewięciolatka przeżyje ogrom przygód, gdyż samej jej przyjdzie zwiedzać tutaj kątek po kątku. I dla niej to będzie taki szok, bo zawsze ktoś z nią chodził, zawsze ktoś jej coś tłumaczył, a nagle ona mówi, że chce wyjść na dwór, no idź się pobawić, ale sama? Tak, sama. Masz ręce, nogi, więc możesz zrobić to sama. I ona tak naprawdę zaczyna się tutaj uczyć, co to znaczy być samemu, co to znaczy robić coś samemu, co to znaczy w ogóle coś robić. Bo wcześniej to wszyscy, nawet jak cokolwiek jej spadło, po prostu ktoś to robił za nią. Ale czy faktycznie do końca książki będzie tutaj sama? Czy uda jej się w ogóle otworzyć tutaj na jakiekolwiek znajomości? Bo uwierzcie mi, że jej charakter był naprawdę mega wredny. Słuchajcie, książka jest naprawdę przepiękna, przepiękna historia, której czytanie było dla mnie prawdziwą przyjemnością. Wiecie, tutaj niektóre postacie wysławiają się w trochę dawniejszy sposób, ale oczywiście nie wszystkie. Poczekajcie. Baczcie, ale mój kaszel jest po prostu tak nieznośny, że przychodzi w najmniej odpowiednim momencie. <laughs> Także czasami nie da się po prostu go zrobić, że go nie ma. On po prostu ciągle jest. Niemniej jednak, za sprawą zachowań tych wszystkich postaci i ich w ogóle całych przekonań, my poczujemy, jakbyśmy, nie wiem, przeżyli teleportację po prostu do tego czasu. To było tak wszystko pięknie opisane. On tak ładnie opisuje, że my tak jakby wchodzimy do tego świata i tak naprawdę otwierając książkę, wydaje nam się, że kiedy jesteśmy w tym momencie, to naprawdę tam jesteśmy i po prostu przyglądamy się tym wszystkim scenom, poznajemy te miejsca. Także to było tak mega autentyczne. Nie to, że tak jak w niektórych książkach, że o, mamy piękną historię, czytamy ją, okej, było fajnie, bohaterka miała swoje przygody i jest koniec. Nie. My tutaj czujemy, jakbyśmy do tej historii weszli, jakbyśmy do tego czasu weszli i po prostu byli tam obecni i wszystko przeżywali. Każde puknięcie, stuknięcie jakby było obecne też tutaj w naszym życiu, bo my tak naprawdę bylibyśmy niby czytając tu, ale wszystkimi naszymi zmysłami po prostu tam. Także bardzo mi się to podobało, taka naprawdę prawdziwa teleportacja do ich czasu. I powiem Wam, że tak ogólnie historia pokaże, jak niewiele można mieć, będąc obsługiwanym przez innych, bo prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, kiedy sami o wszystkim możemy decydować. Także według mnie jest to książka na nieskończoną ilość pokoleń. Powinna być wręcz czytana przez innych, żeby zobaczyć, jakim być się nie powinno, jak widzą nas ludzie, kiedy jesteśmy złymi ludźmi, złymi istotami i tak naprawdę jak wygląda świat, kiedy otworzymy się na dobro, na szczęście, na piękno i kiedy zaczynamy być mili. <laughs> Uwierzcie mi, że to zupełnie inna przestrzeń. Cały świat się w ogóle wtedy zmienia, ale najpierw to my musimy się zmienić. Także najpiękniejsza historia i najpiękniejsze wydanie, jakie widziałam. Przyglądałam się bardzo różnym wydań, bo ona, jak nie wiem, czy teraz dobrze sprecyzuję, ale chyba powstała od 1911 roku.
Nie, nie ma tutaj wzmianki, ale gdzieś właśnie widziałam tę informację. Także no, książka już ma trochę lat, wydań, <laughs> nie wiem, czy było więcej niż z 20, bo jak przeglądałam, to naprawdę ciężko miałam natrafić w księgarni w ogóle na taką obwolutę. Także było ich bardzo, bardzo dużo, ale z tego, co zauważyłam, to wydanie było po prostu najpiękniejsze, bo nic nie da nam wspaniała historia, kiedy jest czasami w szarej oprawie, gdzie tak naprawdę wchodząc w nią, no jest miło, jest przyjemnie, jest fajnie, chociaż nie wiem, jak zostało napisane, czy tak samo, czy to jest powielane, czy jest inaczej to przekształcone, ale kiedy widzimy coś pięknego, gdzie możemy przejrzeć się tym wspaniałym obrazkom, to naprawdę możemy wkroczyć po prostu w ten świat i zobaczyć, jak dobro tutaj zakwita, jak jest cokolwiek innego poza naszym życiem, co warto poznać, a nie warto siedzieć tylko w swojej skorupie i tak naprawdę być złośliwym, zgryźliwym i nie wiem, samolubną istotą, gdzie wydaje mi się, że wszyscy powinni mi służyć, bo to jestem ja. Nie. Otwórz się na innych, zacznij być miły, dobry, kochany, zacznij być wdzięczny. To wtedy to wszystko do ciebie wróci ze zdwojoną siłą. Piękna historia, przepiękna książka, bardzo, bardzo Wam ją polecam i żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.